No, zdjąłem sobie polarek. Już temperatura tutaj jest 16 stopni, tak mi pokazuje nawigacja. O, tutaj ładny widok jest. Już się zatrzymuję, żeby wam go pokazać. O, zobaczcie, pięknie. O. No tutaj tak ładnie widać tą wieżę szybową Zakładu Górniczego Pomorzany. To jest szyb Dąbrówka. Może jakieś zbliżenie mi się uda jeszcze zrobić większe. Nie za bardzo. A ja tutaj wypatrzyłem jakąś budowlę. Co to jest? Czy to był jakiś schron? Czy co innego? Jak tam obejść? Z tej strony zasypane. Nic nie widać. Ciekawe, co to było. Może to było coś związane tutaj z tymi jeziorami. Może to była jakaś pompownia. Nie wiem, zaraz zobaczymy tu od czoła. Tutaj słupek 470 i 488. Tak to mi tutaj wygląda, że to może jakaś była, nie wiem, studzienka. Coś związane tutaj z tymi jeziorami.
No i tu już zobaczcie wiosnę. Coś mi się kamerka przekrzywiła. Momencik. No i tutaj jakby zrobić plażę. Pięknie by było tutaj. Zaraz się zatrzymam. Znowu w jakimś fajnym miejscu. I znowu wam pokażę. Dobra. Zobaczcie. No piękne miejsce tutaj. Piękne. A może siebie też pokażę. No to też takie ładne miejsce. Zaraz. O, zobaczcie, ja się też tutaj pokażę, że jestem w takim pięknym miejscu. O, bo nie zawsze mnie też widzicie.
Tak naprawdę można by tu stawać co kawałek, robić zdjęcia, filmować to, bo miejsce jest bardzo urokliwe. Tutaj wkoło widzę jakiś taki stary płot z drutu kolczastego. A popatrzcie, to słoneczko, ciepełko. Aha, tam za płotem też jakaś droga jest. To już trzeba będzie wyjechać na tą drogę. A tutaj zobaczcie cały czas te tablice ostrzegające, żeby się nie kąpać, nie podchodzić tam zbyt blisko.
No i tutaj ta droga, ona wychodziła tam z drugiej strony. To tam już wam pokazywałem to miejsce. O, a widzicie, tam na wprost wychodziła ta droga tutaj. No, zrobimy też kilka zdjęć. Dojechałem tutaj do tej drogi betonowej. Tam ona z drugiej strony wychodziła. Wejdę tutaj kawałek za ten szlaban, żeby wam pokazać, bo wypatrzyłem tutaj ławeczkę. Także tutaj kiedyś ludzie przychodzili sobie siedzieć i obserwować to jezioro Hutki II. No a teraz tutaj widać tylko czubki drzew, no i bardzo wysoki poziom wody. O, już jakieś ptaszki tutaj się widzę zagnieździły. No to wracam do rowerka i jadę dalej. Popatrzcie tutaj na te piękne drzewa. Niebieściutkie niebo, ani jednej chmurki. Niesamowite. No to ostatnie spojrzenie tutaj na ten zjazd i ruszam dalej. Dobry?
Ciepła woda?
<laughs> Nie wiem. W każdym razie podniosła się. Ja tu byłem jakiś miesiąc temu, to się podniosła.
Podniosła się, tak? Ja pierwszy raz tu jestem.
Podniosła. No, podniosła się. Także już tylko czubki tutaj drzew widać. A jeszcze było tak gdzieś no z pół metra od czubków. No, miłego dnia, do widzenia.
No, już mnie chcieli namówić na kredyt, ale ja nie chcę kredytu. No a tu zobaczcie, jest ta droga, o której wspominałem, tylko czy to jest... Nie, to chyba nie jest droga 94, to jest jakaś inna droga, ale nieważne. Popatrzę na mapę, to wam powiem. Bo ja na wprost tam będzie droga 94, to te hałasy wcześniej dochodziły z innej drogi. No, o, tutaj taka górka z piaskiem. Trzeba podjechać bokiem może tutaj. Oj, zarzuca mnie. Jeszcze raz zmienimy. Damy radę czy nie? No, spokojnie, spokojnie. Jeszcze raz zmienimy. Dobra. Powinno się udać. No, chyba się udało. O, jaki tu piękny widok na tym wzgórzu. No to muszę tutaj się zatrzymać i wam pokazać. Zobaczcie. Pięknie. Pięknie to się prezentuje. No, na wprost ta droga. Tam byłem. No ja tutaj dojadę do końca tej piaszczystej drogi i znowu skręcę sobie w lewo. Także objadę w zasadzie całe to jezioro Hutki II. O. Powolutku, powolutku. Piasek jest. No nie wiem, czy to dam radę po tym piachu. Nie dam rady. Muszę przeprowadzić. Ale tutaj zaraz boczkiem może się da znowu pojechać. Powinno się dać. Znowu podjadę jeszcze raz. No naprawdę. Zobaczcie.
Ach, jak ładnie tutaj pachnie ten las. Wow. To muszę uważać. O, jakieś duże wzniesienie jest. I piasek. Nie wiem, czy dam radę. A najwyżej poprowadzę. Oj. Po prawej stronie jakieś zabudowania widzę. Wow, ale wysoko wyjechałem. No i co dalej? Jest tu jakaś droga. Ale tam są zabudowania. A muszę tu jakoś w lewo zjechać, ale tu jest piasek. Także ja tu może zajdę z roweru. Chociaż czekajcie, moi drodzy. Tam chyba nie wjadę komuś na podwórko. Chociaż ja wiem. Spróbujmy. No i gdzie ja jestem? Tego nie wie nikt.
No i co tutaj? No powinno się tędy dojechać. O, jakiś piesek tutaj wita mnie. No, taki mały to spacer. No i co, tu jeden szlaban, tam drugi szlaban. Tutaj po prawej stronie powinna być sztolnia Ponikowska. No ja sobie to jakoś muszę przeprowadzić ten rower. O, ciasno. Dobrze, taki solidny szlaban tutaj postawili. Tutaj jeszcze miesiąc temu, jak byłem, nie było tych taśm różnych takich.
Także cały ten obszar jest tutaj wyłączony z użytkowania, także wchodzicie też na własną odpowiedzialność, tak jak ja. No i po lewej stronie mamy tu jezioro Hutki 2. Po prawej stronie jakieś no 10-15 metrów powinna być ta sztolnia. No ja jadę dalej tą drogą tutaj. Ja całą tą drogę miesiąc temu przeszedłem tutaj. Napiję się, zatrzymam momencik. No tutaj wam pokażę. Jest taka przecinka. No i tu jest to osuwisko w tym miejscu. Także tutaj nie podchodzę zbyt blisko, bo no widać, jak się tutaj ta skarpa osunęła. Także trzeba tu już uważać naprawdę. Jak wchodzicie w takie rejony, to naprawdę oczy dookoła głowy. O, i tu widzę ten szlaban, obok którego już dzisiaj przejeżdżałem, także no całe to jezioro Hutki 2 objechałem. No ja sobie pojadę prosto. Cały czas wzdłuż sztolni Ponikowskiej. Ona jest tutaj po prawej stronie.
Jak popatrzycie na moim kanale, to znajdziecie tam film z tej sztolni. Ja tam wchodziłem do tej sztolni z innego kierunku, z tego, do którego teraz jadę. No tutaj jeszcze pokażę wam. Tutaj też była droga taka dojazdowa do jeziora. No i też tutaj jest wszystko tu już popodstapiane. No już zobaczcie, tutaj niedaleko widać to lustro wody. A tak to tutaj wygląda. Także moi drodzy, całe jezioro objechane. O, jakieś białe chmurki się pokazały na niebie. No to robię nawrót. Jeszcze siebie wam pokażę tutaj na tle tego jeziora Hutki 2. I wyprowadzę tutaj rower, bo tu jest piasek rozjeżdżony. No dobra, to jadę dalej. No i tutaj zobaczcie, jest ten niebieski szlak pieszy. Z której strony tu lepiej przejechać? Z tej może. Chyba zejść z roweru. No także tą drogą tutaj już jechałem. Tutaj wam to już pokazywałem. To jadę teraz tutaj. Przecinam to skrzyżowanie pod kątem prostym. I tu pedałuję teraz. Mi się pokazuje kolejne zalewisko. Pojadę tutaj w prawo.
No już widać tutaj też wysoki poziom tej wody tutaj po lewej stronie. I moi drodzy, tutaj na nawigacji, w tym miejscu, w którym ja teraz się znajduję, jeszcze nie widać wody. Woda jest znacznie dalej, a w rzeczywistości, zobaczcie, już jest tutaj woda. Także poziom wody się podnosi. Jestem na tym niebieskim szlaku pieszym.